Prawdziwy to ja nie wiem, co zrobię.
Dobra, siema widzowie. Chyba się skróci film. Zacząłem nagrywać w ogóle.
Dobra. Ej!
Miałem się przywitać albo nie, ale wiem, że przegram tą grę. O, zrymowało się. Jestem rymowakiem czy jakoś tam.
O! Dobra, biegniemy.
Uuu!
O, dobra.
Stumble bumble guys. Stumble bumble. Stumble bumble guys. Nie wiem, dlaczego inni na to tak mówią.
O! Cyk.
Ale spróbujemy to przejść, bo to jest Roblox. Jestem na innym koncie, bo na razie nie mogę na tamtym. Na myśli.
A nie. Cyk.
No i patrzcie, jak ja to robię.
Dobra.
Dobra, udało się, widzowie. Noż ja!
Kurde, ktoś wygrał.
Stumble Bumble.
A, możemy kupić sobie.
Dzisiaj jestem z kolegą, który był chyba na początku kanału. To chyba był jedyny chyba ten, pierwszy ten uczestnik mojego kanału. Pierwszy uczestnik w moim kanale. Pierwszy! A to jeszcze nie koniec. Grałem w historii kanału. Poprzedni odcinek był z innym kolegą. Ale wiem, że raczej ta gra będzie mi lagowała.
Co będzie, bo ja nie wiem. Laser Tracer!
O, to jest kozackie!
Nie.
Szykuj się na bicie w...
Ktoś mnie uderzył.
Nie powiem. Nie chcę dostać bana na YouTubie. I Esa! To też easy. No i S, widzowie. Oż. Oż, oż, oż. Tam jest jeszcze inna mapa. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba. Bo to jest Stumble Guys w Robloxie.
Ej, cheatuję, cheatuję. No, cheatuję.
No dobra, dajemy już spokój.
O kurde. Cyk. No kurde, zamknęli mnie.
Nie, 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 widzowie, widzowie! Pożegnaj! Chcę, muszę się zabić niestety.
Jest! Udało mi się! Udało mi się!
Co? Nie wiedziałem, że te lasery zabijają.
Udało mi się! Udało mi się!
A mi się nie. I Esa jest. Dawaj, musisz to wygrać, Szymek.
Nie ma, nie ma. Dobra.
Nie możesz być nubem. Takim jak jesteś na co dzień.
Nie.
Ale wiecie co?
<laughs> Tak się to pisze.
Teraz jej to zdradziłem. Jest.
No tak.
Nie wiem,
E, dance.
jest.
Jesa, jesa, e, dance. E, dance. Mam S, mam S.
Dobra, robimy parkour.
Robimy parkour. Parkour, pojaw się. Alakazam nie pojawi się, bo mam cię.
Kobieta.
Nie powiem gdzie. Esa wygrana! O, ukończyłeś parkour. Świetnie.
Nie mów, nie mów co będzie, nie mów co będzie. Ja nie patrzę. Nie mów.
Tyfo.
Nie mów, nie mów.
Tyfo. Nie wiem, co to znaczy, więc.
Dobra, ja nie wiem co to będzie, ja się nie patrzę.
Esa.
O nie!
Popularne słowo. O no, o dobra, dobra.
Dobra.
Podążamy za innymi. <laughs> Ej, to jest easy. Wystarczy tylko podążać za jakimś. Ej, chłopco. Masz rację, chłop ma cheaty.
No, rzucili mnie! Chamy.
What the f... Widzowie. Zabijcie mnie.
Kurde, no przeszła.
Przynajmniej cheater nie zrobił, bo to raczej cheater.
Dobra.
On sobie jakby tak latał. No może mogliście zauważyć to, widzowie.
Dobra, nie patrzę, nie patrzę. Coś fajnego, nie mów, nie mów, nie mów. Patrzę, jednak patrzę. No nie, tylko jak to będzie jeden jeden od
Co jest? Paint, coś tam. Get gotowy, get gotowy.
Ja wiem, jak to będzie wyglądało. O nie, ja się boję.
Uuu, widzowie, o nie. Mamy esse. Znaczy taką nie do końca. O, dziękuję Bogu!
Dobra.
Jesa.
Dobra. Haker, haker. Peter, Peter, jestem Peter do nas. Biegnę jako Peter.
Ogryzek. Ogryzek! Mam esse.
Ej, no jest kobieta głupia. Nie mam jej. Tak.
Eso! Fuck.
Nie.
Co?
Nie.
Dziękuję.
Tomek, poczekaj na mnie.
Pierwszy!
Poczekaj na mnie. Proszę, no nie, nie czekaj na mnie.
Sorry.
Mieliśmy zagrać papier, kamień, nożyce.
Nie, nie, tak, ty byś po prostu sobie poszedł. Nie, nie. W ogóle ile to się nagrywa?
Nie, bym nie poszedł.
Dobra, 6 Dobra.
Nie poszedł.
Ty jesteś gotowy?
Dance. No nie no, tyle fal.
He, he.
Tyle fal.
Ja nie wiem, co jest, więc ja się ruszam the best. O, to jest fajne.
Dobra, idź, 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 idź.
Essa.
Dobra, dobra.
Ej!
Zielone, zielone, zielone.
Ej! Spadłem! Essa, nuby! Essa! Ej, ej, ej! Wywalać! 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 Kto takim cheaterem?